Podwójna spirala to książka, która jest moją psychografią, moje życie w kosmosie sensu stricto. Oto fragment. Frankfurt nad Menem, lata 60., pod koniec. Część kawiarni zamienia się o tej porze w niedzielę w istne polskie getto. Niemcy podświadomie nie kierują się w tę stronę, nawet jeśli ten i ów stolik jest tam wolny. Tam siedzą ludzie z Polski. Wchodzą raczej na pierwsze piętro. Ja kieruję się w stronę getta. W pewnej chwili znów wchodzi we mnie niemiłe, telepatyczne uczucie, że jestem przez kogoś obserwowany. Zapalam papierosa i udaję się w stronę toalety, rozglądając się niepostrzeżenie, kto siedzi wokół przy stolikach. Zauważam mężczyznę siedzącego przy samotnym stoliku pod ścianą. To od niego płyną ku mnie niemiłe fale. Jestem przekonany, że on mnie ukradkiem obserwuje. Chyba mi się wydawało, mówię do siebie, wmawiasz sobie, stary, nikt ciebie nie obserwuje i nikt ciebie nie chce obserwować. Chyba piłeś za dużo ostatnimi czasy kawy, albo może ci odbija. Staję przed lustrem i patrzę sobie trzeźwo w twarz. Czy to mania prześladowcza? Czuję, że nie. Wracam do mojego stolika w kawiarni. Mój anioł stróż znikł. Chyba zapłacił i wyszedł. Przy stoliku wśród swoich siedzą Żydzi i Polacy, opowiadają sobie dowcipy. Nawet najbardziej ortodoksyjni rabini z Jerozolimy i papież zgodzili się co do jednego, że Jezus musiał być Żydem, opowiada po raz setny swój dowcip stary pan Zylberberg. Po pierwsze dlatego, że przejął interes po ojcu. Po drugie dlatego, że choć już miał 30 lat, nadal mieszkał z rodzicami razem. Po trzecie dlatego, że jego matka widziała w swoim synu Boga. A po czwarte dlatego, że on widział w swojej matce wieczną dziewicę. Ludzie klepią się po udach dłońmi, uśmiechają się, piją kawę.
A tu nagle Rosenstein opowiada następny dowcip. A słyszeliście o tym, jak UB wezwało jednego starego Żyda? Ten niedawno uciekł z Polski po opłaceniu się prokuratorowi prowadzącemu dochodzenie w tej sprawie. Proszę pana, mówi do niego ubowiec, pan podał na ankiecie, że pan ma 50 lat, a my doszliśmy do tego, że pan ma 65 lat. Dlaczego pan skłamał? Panie kapitanie, odpowiada stary Żyd, ja siedziałem w Rosji 15 lat w lagrze. To też się liczy jako życie. No dobrze, odpowiada facet z UB, ale pan napisał, że pan nie ma rodziny w kraju, a my wiemy, że pan ma brata w Izraelu. To prawda, że ja mam brata, ale on jest w kraju, a ja jestem za granicą, mówi spokojnie stary Żyd. Ale z tego to już pan się nam nie wyginie, wścieka się ubowiec. Pan podał, że pan pochodzi z rodziny górniczej, a my wiemy, że pan pochodzi z rodziny kupieckiej. To też prawda, przyznaje się stary. Tata mówił, że ten burdel, który kupił pod Warszawą, to była prawdziwa kopalnia złota. Ludzie nie posiadają się z radości. Po jakimś czasie wracam do domu. Dzwoni telefon, to Teresa. Roman, nieszczęście. Przed chwilą zamknęli Bogdana. Patrzę na zegarek, dochodzi 6 rano. Co ja zrobię sama z dziećmi? Po 20 minutach jestem u niej. Kobieta jest przestraszona. Po mieszkaniu przeszło chyba tornado. Wszystko było w nieładzie. Mały Boguś, mały Marcinek tulą się do matki. Twierdzą, że Bogdan jest szpiegiem, że pracował dla polskiego wywiadu. Wieczorem zatelefonowała do mnie Helga, u której mieszkał Janusz Żołchowski. Była roztrzęsiona. Zabrali go. Powiedzieli, że jest polskim szpiegiem. Idę do kawiarni. Przesiadam się od stolika do stolika. Naiwnie wierzę, że człowiek człowiekowi, Polak Polakowi powinien pomóc w potrzebie. To nieważne, czy są szpiegami, czy nie. Znaleźli się w więzieniu i trzeba ludziom pomagać. Bogdan ma dwoje dzieci. Pośliznął się chłop, trudno.
Nie wtrącaj się w to, Roman, dobrze mi radzą wszyscy. Jakby siedzieli za kradzież, jakby siedzieli za jakiś przekręt, za aferę, to co innego. To normalne, ale szpiegostwo? Chcesz, żeby za nas wszystkich się teraz zabrali, żeby mieli nas na oku? Rozczarowany sam załatwiam Bogdanowi adwokata i wiozę Teresę do Bonn, gdzie trzymają w areszcie jej męża i mojego przyjaciela. Po powrocie wszyscy nasi wspólni znajomi wolą, żebym nie przysiadał się do ich stolików w kawiarni. Szczególnie ci wszyscy, którzy załatwili już sobie w taki czy inny sposób niemieckie obywatelstwo. Tak wyglądało we Frankfurcie w latach 70.